Robimy ci oszusta. Czekaj, tylko accept.
Nie wiem w ogóle, co to oszust, ale spoko. Co to oszust?
No. No właśnie.
Że oszukujemy, że dajemy refy i w ogóle, a tak na serio to nie dajemy?
Nie, moim zdaniem oszust...
Ty masz hihi, a ty Pedzia Games?
Tak.
Tak.
Moim zdaniem oszust to takie coś, że dajesz komuś koksy i sobie i wychodzi z serwera. Moim zdaniem.
No. Ej, fajnie daliśmy?
Który to jest w ogóle?
Ej, o tutaj, fajnie tak, o tutaj wybudowaliśmy, o tu. O tu.
No.
No, dziękuję. Pedzia, Pedzia!
Co?
Jajco! Ej, co ty robisz? Co ty? Co wy się bijecie? Ej, ja nie, ja sojusz! Kacperos! No Kacperos, ja sojusz!
No.
Kacperos, ja sojuszek. Dawaj na nią! Kacperos, no dodaj mnie do aury! Kacperos! Masz dojazd! A, Pedzia, masz dojazd! Masz dojazd, Pedzia, masz...
Na pewno mam dojazd, ty hihi mnie bijesz, nie ogarza.
Ja cię nie biję, ja cię nie biję, weź. Ej, poliżę, ej, poliżę. No nie bij mnie, ja sojusz na Pedzie, Pedzia. Pedzia! A, zaraz, ej, poliżesz, poliżesz. Ej, no dobra. Jest to oszuste, Kacperos.
Tak, chyba będzie udany.
Będziesz na YouTubie.
Ja, no to pozdro, YouTube. A raczej
No dobra.
Jeszcze dostaniesz pana za aurę.
raczej nie będzie udany.
No wątpię. Właśnie. No bo jesteś na aurze, jesteś odpalony.
On jest na aurze.
No wow!
No brawo. I tak tu nie gram.
Ale nagrane jest, wiesz?
Okay. Wiem.
Pada ci secik!
No po co gadasz?
Czekaj, auto armor się włączy, czekaj. Kurna, mi już miecz pada.
No. Ej, masz kolego dojazd.
Arm. Dobra. Włączyłem sobie armora. Okej.
Ej, weź dodaj mi na chwilę.
Zajmij go na sekundę. Zajmij go!
A co właśnie robię?
Wow, miecz ostrość, o pozdro.
Nie, bo ja tu mogę sypnąć za chwilę.
O fuck. Dobra, hihi. O, sypnie, sypnie.
No weź go! Wcale nie sypię, tylko chcę coś zrobić.
Zrób sobie set, jak możesz.
No a co ja robię?
Ja tutaj go jakoś próbuję sklepać.
Kurde, tylko boję się, że coś sypnę.
Zjedz koksa i rób.
Kurna, jaki free kill.
Mi się wydaje, że do mnie trochę.
Dobra, komuś pada statykiem.
Jaki to z ciebie jest.
Ej, bo ja tu za chwilę sypnę przez koledzy.
O, dobra.
Kurde, odpierdziel się ode mnie, Kacperos. O! Dojazd, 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 dojazd.
Dobra, coś tak. Ja tutaj sobie włączę. Jaki free kill, ty. Nie wierzę.
No to uwierz.
On teraz lognie.
Zdedasz.
On teraz lognie. Przez ciebie, Pedzia.
Nie, nie lognę, tylko sobie uciekam.
Chyba że nie jest Frixem. Chyba że nie jest Frixem, no to wtedy nie lognie.
Taki friki, że ucieka, sorry, ale...
Czekaj, bo ja tutaj... No kurna, dwóch na jednego jeszcze mi set pada. Pozdro.
Ale twoja stara.
Twoja stara ci pada.
No Pedzia, wpierdzielaj. Zorał przez ciebie. Dobra, już go nie ma.
Jestem! Ja widzę was na trickerze, ale okej. Dobra, o, obsa mam to. TNT se wezmę, odpalę. Dobra.
Ale wiesz, że aura, nie?
To kto by nie wiedział.
Twoja babcia by nie wiedziała, wiesz? Twoja babcia by nie wiedziała. Bo ona taka głupia, że...
My to przynajmniej aury nie mamy.
No ale jesteście oszustem, to dobrze wiem.
Za oszusty nie ma bana, pamiętaj.
No właśnie.
Wiem. No chyba wiem. Mhm.
No chyba nie, bo uciekasz się.
Głupi na dodatek.
No to dawajcie, ja wezmę kolegę i wtedy się poklepiemy.
Z kolegą. Twój kolega też na aurze?
Nie, bez aura, okej.
Akurat.
Coś wątpię, wiesz? Nie no, ora Stevie! Stevie ora!
Steveson.
To dawaj, tepnij mnie.
No pa.
O, ora!
Niestety.
No jaka aura!
No niestety. Dobra, ja sobie
Twoja babcia jest z tego.
Tepnij.
perełko orkam.
Jaka...
O, no, szóstik będzie chyba nieudany. Tak myślę.
No i tak będą w komentarzach pisać, że jesteś friksem, więc będziesz skończony, sorry.
Ja myślę, że chyba musisz się zamknąć. Bo twoja babcia.
Ja chyba też.
Zamknij się!
Kurna, robicie...
Bo ci łeb urwę.
Zapraszam do urwania. Dobra, krowy sobie pocisnę.
Ty co ta?
O, mam jeszcze dwie perełki, to se ornę.
Spróbuj tylko.
O, mam jakąś bazę koksy. Jaki fart.
Stevie Wonder. Będziesz na YouTubie jak trzeba.
O.
Tepnij mnie, hihi.
Koksy gildia, okej. No sobie tutaj setup kit.
Tepnij.
Kit, <laughs> gracz.
I twoja babcia. Dostaniesz takiego seta, że ulala.
Kit VIP, okej.
Naprawdę musisz uciekać?
Muszę.
Ciota. Ciota.
Po pierwsze was jest dwóch, a mnie tylko jednego.
Po pierwsze ty na haksa.
A mi set pada, a wy kurna ten, jak to, se robicie seta. Taki free killa.
Takim frikilkiem to ty jesteś, wiesz, bo orasz.
Jakbyś ty był kurna ten, no dobra, na aurze, a nazwy, na przykład na
Stevie Wonder. Stevie Wonder.
Ja bym nie orała.
nazwy. Aha, no to na pewno. A jakby ci set hełmik padł?
No padł mi co? Wieje?
No bo ty kurna ze skrzynki bierzesz.
No ja nic nie biorę. O co sobie łazi?
Ale ty głupi jesteś, ja walę. Czego cioty nie widziałem.
No ja ten lepszego szósta nie widziałem.
A ja gorszego frikila i co?
A gorszych to ja widziałem. Kurna. Wy jesteście... A dobra, nie, już nic nie mówię.
No dalej, wysłów się, dalej.
Ej, a ja twoją babcię widziałem i co? Pobijesz?
Nie, bo będzie... No...
No, no, no! Ej, co? Co? Głup!
Mikro szumia, okej.
Zamknij się!
Zamknąć możesz ryj.
No chyba twój.
Ja mam twarz.
Nie wydaje mi się.
Nie wydaje mi się właśnie.
Kurna, ściągasz teksty od ten twojego koleżanki.
Ona jak ona się świnią. Ej, a ty jesteś świnią?
Nie, nie jestem.
No ale to dziwne,
Nie
No ale mamy
że
urodziłem się.
całość.
długo, długo, że nie wiem.
Nie mówię drobne.
Piątkę?
Stevie Wonder, tralalala.
No dobra, nara.
5 i pół.
Albo jakby co, no to podajcie ten kanał, twój kanał. To
A bo co?
no żebym zobaczył tego oszusta.
Dobra.
Nie zobaczysz.
No właśnie, bo nie masz kanału.
Taki Stevie nie umie nawet oglądać na
Mam.
No to podaj, to podaj.
YouTube.
Nie podam ci.
No bo nie masz.
Mam.
Twoja babcia nie ma.
No moja babcia nie ma. Nawet ten, na YouTube.
Bo ją nie stać.
Czekaj chwilę.
Moją to na drogiego kompa stać. Tylko że nie nagrywa na YouTube, nie jak wasza.
I co, jeszcze jedną piątkę?
Nie nagrywasz na YouTube, bo masz lagi jak słoń.
No jedno pół.
I co jeszcze
No nawet gorsze.
A ja lagów nie mam.
chcesz? 50 czy całą stówę?
Mhm, masz lagi, masz.
Masz lagi, bo nie umiesz się klepać, tylko aura za ciebie się klepie, bo
A to nie ma.
Masz lagi, dlatego orasz.
masz takie lagi, bo używasz aury.
Stevie.
Jakbyś nie miał lagów, to byś się klepał normalnie.
Nie mam więcej piątek.
On ucieka, bo aura mu się chyba wyczerpała, bo go nie stać na prawdziwą aurę.
Świnia jest lepsza od ciebie. Świnia jest lepsza od ciebie.
No i to jak?
To ty masz z tą świnią.
Bo ty nią jesteś może, wiesz?
A ty masz co? Ty masz kurde ten, cipę?
Ha, ha, ha.
Masz czy nie masz?
No chyba ma.
Śmiejesz, ja tylko zadałem pytanie.
No nie.
Skoro taki free kill, to... Wiesz, że to się cały czas nagrywa i... Będzie taka z ciebie beka.
Wiem o tym to bardzo dobrze.
Straszna z ciebie beka. A po pierwsze to musiałem zmienić setę, bo nie miałem zapasowego, bo geniuszu dopiero wbiłem na serwer.
Ja też wiem.
<laughs>
Pozdro.
<laughs>
Kurna.
A jesteś od nas słabszy, wiesz?
Ej, widzę go! Widzę go! Ej, ja go gonię!
Dobra, zwaliłem na spawna.
Kurde, bo tak...
Albo nie idę na innego serwera, bo tam nie gram. mhc.pl, okej.
Jaki free kill.
Ale fajny teren na gildię nam znalazł, wiesz?
A, no to dziękuję.
Nie ma za co. Bo ja...
Ustawiaj sobie tutaj set home'a, dawaj.
Dobra, loguję się na kolegi konto. Bo to nie jest moje konto, tylko się wkradłem, ale okej. Bo znam mojego kolegi hasło.
No super. W ogóle hasło.
Ile nam opsa, ile skrzynek, o mor.
I cały czas zmieniasz konto, bo nie pamiętasz hasło jakie używasz.
Nie, ja pamiętam i to bardzo dobrze, bo mój kolega mi tylko podał.
No wszystko kolega.
A ja znam twoje hasło i co?
Kolega tamto, a może kolega nawet ci dupę podciera.
No, na pewno nie.
<laughs>
To tylko...
Wiesz, że mam haksy i mogę w każdej chwili ci zhakować konto.
No to dawaj, aha, to powiedz, jakie mam hasło.
Dobra, twoje hasło. Moja babcia.
Napiszę ci na MSG hihi.
No okej.
Taki Steve'uś.
No i ma twoje hasło też hihi, no i co?
No ale podaj moje hasło. T, to jest person,
Dobra, twoje hasło. Muza u dupy.
Dobra, rozłączyłam go już, bo mnie wnerwia.
A jeszcze nagrywasz?
Dobra, to kończymy odcinek. Chodź, wespniemy się gdzieś na górę. Chodź tu. Czekaj. Ustaw się. Nie! Dobra. Okej, dobra, to był kolejny oszust na kanale i lajkujcie, komentujcie i nara.